Dzień dobry kochani, witam serdecznie na kolejnym odcinku i kolejnej propozycji. Dzisiaj propozycja od Iwony Zielińskiej i miała być to propozycja na Extra linię z numerkami siedem i czternaście. Takie numerki mam. I miały być jeszcze dwa numerki Paradiso. Niestety tej zdrapki nigdzie nie ma. Długo się zabierałam do tej yy, właśnie propozycji i szukałam Paradiso. Nie ma nigdzie żadnych numerów, bo już myślałam, że jakiś inny numer chociaż nagram, aby było zrealizowane. No niestety Paradiso nie ma nigdzie. Gdzie pytam, to wszyscy mówią, że już od jakiegoś czasu im nie dostarczają, nie przywożą. Nie wiem, czy nakład się kończy. Wiem, że będzie wznowienie na jesień, ale no wydaje mi się, że jeszcze są. Nie wiem, dlaczego tak jest. Jeśli gdzieś uda mi się kupić, to jeszcze taki odcinek wtedy zrobię z Paradiso, a dzisiaj musimy się zadowolić ekstra liniami. Numerki siedem i czternaście według życzenia. Iwona Zielińska, bardzo dziękuję za propozycję. Ogromne serduszka dla Ciebie i gorące pozdrowienia. I drapiemy. Drapiemy, szukamy, trochę zbliżę. Zacznę od numeru siedem. I co my tu szukamy, żebym nie trafiła na kontrolną. Gwiazda i klucz. Na początek mamy gwiazdkę i kluczyk. Jest gwiazdeczka, gwiazdeczka, klucz. Kolejne to leżak i okulary. Okularki są. Leżak jest. Coś możecie zostawić w komentarzu fajnego za propozycję dla Iwony. Leżak, okulary. Postaram się wszystkie Wasze yy, propozycje zrealizować, tylko właśnie muszę te zdrapki znaleźć, bo niektóre, yy, z niektórymi jest po prostu problem. Kwiat i serce. Tu jest kwiatek, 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 kwiatuszek, I skończyły się symbole. Chyba wezmę tą stroną, bo się boję, że kontrolną drapnę. Wiatrak i piłka. Od góry wiatraczek jest tu, tu. A bardzo chętnie Paradiso bym sobie podrapała. Ale niestety podobno pan od jakiegoś czasu w ogóle nie przywozi. Piłka, wiatraczek, więcej nie widzę. Teraz klapki i słońce. Klapeczki, słońce. Gdzieś klapeczki widziałam. Tu są, tu są. Klapeczki, słoneczko. Słońce. Klapki. Dobra, najwyżej jak coś zgubiłam, to dodrapię, bo ja to jestem zdolna do gubienia. Ale to jest chyba w takich zdrapkach normalne. Dzwon i krab. Tu jeszcze był krabik. Bo to już jak się szuka tych symboli, to już się potem w oczach mieni. Tu jest krabik, tu jest krabik, krab, krab, dzwon, tu krabik i to tyle. Kolejna to moneta i parasol. dwadzieścia złotych wkład. Zobaczymy, co mi się tutaj uda odzyskać. Tu jeszcze był dzwonek. Moneta, parasol, tu moneta, tu parasol i moneta. Kolejne to księżyc i rower. Rowerek mamy. Tu rowerek jest. Tu są rowerki. Tu księżyc. Księżyc i rower. Księżyc, księżyc. I tu jeszcze były klapeczki. Kolejny symbol to sakwa i tęcza. Sakwa i tęcza. Czy gdzieś takie są? Jest tęcza.
Słoń i kwiatek. Słonik. Ptak, co ja mówię kwiatek? Kwiatek już był. Słoń i ptak. Słonik jest. Ptaszek. Dobra. Następnie mamy balony i czapkę. Balonik i czapka. Balony są. Tu też. Tu też. I tu czapki nie dali. Symbole się kończą. Gdzie tu linia? Rolki łódź. Rolki łódź. Łodzi nie kojarzę. Rolki chyba były, tak. Tutaj występują tylko raz i ostatnie dwa to popcorn i lody. I chyba ta siódemka będzie pusta. Popcorn i lody. Tu jest popcorn. I tu jest popcorn, ale jest raczej pusto, tak. H F P, czyli siódemeczka jest pusta, ale jeszcze mamy czternastkę. I sprawdzamy czternastkę. Tu mamy piłeczkę i lody. Piłka, lody. Tu jest jedna piłka. Więcej nie widzę. Popcorn i moneta. Tu jest moneta. Popcorn. Moneta, moneta. I moneta. Kolejne to korona i motylek. Jest motylek. Tu jest motylek.
I tu. Teraz diament i ptaszek. Diament, ptaszek. Gdzie jesteście? Diament, ptaszek. Tu są diamenciki. Ale jak się od początku tak zdrapka ciężko układa, to czarno to widzę. <laughs> Czapka cytryna. Ale zobaczymy. Czapka cytryna. Tu jest czapka. Cytrynka. Cytrynka. Teraz tęcza i łódź. Tu jest tęcza. Tęcza, łódź, tęcza, łódź. Tu jest tęcza i tu jest tęcza. Teraz klapeczki i parasol. Klapeczki, parasol. Jest parasol. Parasol. Klapeczki. Też ta czternastka się tu kiepsko układa. Wiatrak i słońce. Słoneczko. Wiatrak. Słońce. Tu są wiatraczki. Słoneczko. I tu. Teraz klucz i gwiazda. Kluczyk jest. Kluczyk, gwiazda jest linia, proszę. Tu jest jeszcze gwiazdka, czyli czternastka będzie wygrana. Klucz i gwiazdka. Tu mamy kluczyk, gwiazdeczkę. Tu była łódź. O, teraz ją widzę. Klucz i gwiazdka. Tu był kluczyk jest. Dobra. Balony i rower. Balony są. Balony.
Rowerka nie dali. Kwiatek i słonik. Jest słonik. Tu są słonie, tu jest kwiatek. I teraz księżyc i arbuz. Księżyc, arbuz, księżyc. O, księżyc, arbuz, druga linia. Księżyc, arbuz, księżyc, księżyc, arbuzik. I ostatnie dwa to biedronka i serce. Serduszko dla Iwonki za propozycję. Biedronka, serduszko. Tu jest biedroneczka. Serce i serce. Dobra, sprawdzamy linię. dziesięć i dziesięć, czyli dwadzieścia złotych. Kontrolne D D potwierdzają, zwrócił się odcinek. dwadzieścia złotych wydane, dwadzieścia odzyskane. Także propozycja fajna. I tak jak mówiłam na początku, brakujące Paradiso, jeśli uda mi się gdzieś kupić jakimś cudem, <laughs> to wtedy y, zrobię kolejny odcinek po prostu z tymi numerkami, które Iwonka chciałaś. A za dzisiejszy odcinek bardzo, bardzo dziękuję. Ekstra linie, mm, wszystkie linie i wszystkie takie czasochłonne chętnie drapię. <laughs> Wszystkie Wasze propozycje bardzo chętnie zrealizuję, zapisuję sobie w kolejności właśnie na listę, jak ktoś podaje i wtedy kompletuję zdrapki i nagrywam. Postaram się zrealizować wszystkie Wasze propozycje, jeśli uda mi się oczywiście te zdrapki kupić. Wszystkim dziękuję za obecność na dzisiejszym odcinku. Jeszcze raz serduszka dla Iwonki za propozycję udaną i serdecznie zapraszam na kolejne odcinki. Pa!